Opozycja chce odwołać wicepremiera Kaczyńskiego. Wniosek o odwołanie wicepremiera do spraw bezpieczeństwa Jarosława Kaczyńskiego. Koalicja Obywatelska chce odwołania wicepremiera do spraw bezpieczeństwa Jarosława Kaczyńskiego z powodu działań podejmowanych wobec protestujących po wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji. Jako Koalicja Obywatelska przygotowaliśmy wniosek o odwołanie wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego w związku z działaniami wobec protestujących kobiet, poinformował w Sejmie szef P O Borys Budka. Podkreślił, że Sejm będzie musiał rozpatrzyć ten wniosek, a Kaczyński odpowiedzieć na pytania posłów. Budka podkreślił, że podczas konwentu seniorów przed czwartkowym posiedzeniem Sejmu K O wnioskowała, by rozpocząć obrady od tego, by tutaj stanął wicepremier Kaczyński, odpowiedzialny za bezpieczeństwo i wytłumaczył się przed Polakami za bezprawne działanie wobec protestujących kobiet. Za to, że naraża zdrowie i życie Polaków na niebezpieczeństwo, podkreślił szef P O. Budka zaznaczył, że wniosek o odwołanie Kaczyńskiego będzie musiała Izba rozpatrzyć i Kaczyński będzie musiał stanąć tu i odpowiedzieć na nasze pytania.